Cześć, z tej strony Mikołaj, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku poruszymy sobie sprawę wycieków bazy danych. Ale zanim to zrobimy, to odwiedźcie mojego Instagrama, który Wam się tutaj wyświetla. Wszystkie linki do moich social media macie w opisie, także zejdźcie w sekcję komentarzy i możecie odwiedzić te portale. Zostawcie łapę w górę, udostępnijcie materiał, jak i zasubskrybujcie ten kanał, żeby trafił do jak największej ilości osób. Ja już nie przedłużając, lecę z tematem dzisiejszego odcinka. Pierwszy wyciek bazy danych, o których chciałbym powiedzieć, to jest wyciek bazy danych firmy lub też sklepu internetowego morele.net. Był on tak de facto w 2018 roku i autor tego wycieku, w sensie haker, który spowodował wyciek tej bazy danych, postawił ultimatum sklepu morele.net, żeby przeznaczyli tak de facto 300 tysięcy złotych na cele charytatywne. Była tam wybrana pewna organizacja, do której powinni przesłać te 300 tysięcy. Jednak sklep się nie zgodził. Tak informacje 2,5 miliona kont osób, które były zarejestrowane na tym portale, zostały przedstawione na forum. Kolejnym wyciekiem bazy danych był sklep internetowy, a w sumie to księgarnia internetowa, która nazywa się XLM. Była to księgarnia, która nie miała zabezpieczeń na swojej stronie i dzięki temu lub poprzez to 30 tysięcy osób, które były tam zarejestrowane i korzystały z tego serwisu, ich informacje wrażliwe zostały przedstawione na pewnym forum. Wszystkie osoby, które były tam zarejestrowane, dostawały różnego wszelakiego rodzaju spam. Kolejnym wyciekiem bazy danych, który wydaje mi się dość interesujący, to jest samodzielny publiczny zakład opieki medycznej. Miasto, które było zamieszane w wyciek takich informacji jak PESEL, imiona, nazwiska, miejsca zamieszkania tych osób, to dotyczy się właśnie koła. Wyciek 50 tysięcy informacji wrażliwych wszystkich pacjentów dotyczących nie tylko i wyłącznie samych informacji poufnych, takich jak PESEL czy imiona, nazwiska, miejsca zamieszkania, ale chyba z tego, co mi się wydaje, był też tam wyciek wszelkich chorób. Ten wyciek został nazwany Gdańską Loterią, bo podatnicy, którzy oddawali swoje pity w rozliczeniu, mogli przystąpić do takiej loterii. Te informacje zostały zmieszane wraz z pitami, które były potrzebne do loterii i wszystkie wrażliwe informacje dotyczące te, co się znajdowały na picie, zostały albo udostępnione przez przypadek przez administrację, albo było to słabe zabezpieczenie samej strony. To są informacje, które posiadam na temat tego wycieku.
Ten wyciek dotyczył miasta Gdańsk. Tym wyciekiem, albo nieważnym, dotyczy się strony Zbiornik. W sensie to była taka strona pokroju Facebooka, naszej klasy, Instagrama, gdzie dorosłe osoby zakładały sobie konta na tym portalu i mogły komunikować się z osobami. W pewnym momencie ten portal osiągnął milion osób i milion kont zarejestrowanych na tym portalu. Pomijając fakt, że wyciek dotyczył wrażliwych danych, tak jak imiona i nazwiska i miejsca zamieszkania, tak też hakerzy dokopali się do prywatnych wiadomości, gdzie w pewnych momentach tam nie były cenzuralne rzeczy wysyłane. Także możecie sobie pomyśleć, co osoby, które były na tym portalu i się dowiedziały o tym wycieku, mogły sobie w tym momencie pomyśleć. Przestrzegam, nie wysyłajcie różnych wszelakich rzeczy, dziwnych, dziwnych rzeczy, czy to przez Facebooka, Messengera, Instagrama, Snapchata i tym podobne, bo jeśli wam się wydaje, że coś wrzucicie, jest to przez 24 godziny, albo coś wrzucicie i jest na tak zwanej bombie, gdzie klikacie i to tylko się odtwarza w trakcie tego jednego odtworzenia, to możecie się grubo mylić. To, co wyślecie w sieć, tak naprawdę zostaje w tej sieci i dla osoby, która jest bardzo dobrym hakerem, to nie jest żaden problem, żeby te dane odkopać. Także uważajcie, co wysyłacie w sieci. To będzie taka przestroga dla Was właśnie w postaci tego portalu, jakim był zbiornik.pl. Kolejnym niepokojącym wyciekiem bazy danych był portal Adobe. Może to nie jest bezpośredni wyciek taki dotyczący samych Polski, ale też tam było kilkaset, kilka milionów kont zarejestrowanych właśnie z Polski i portal Adobe podawał w pewnym momencie, że wyciek bazy danych dotyczył około 150 milionów kont i w tym momencie to, że wyciek samych bazy danych z informacją z imieniem, nazwiskiem, miejscem zamieszkania to jest pikuś, ale w tym momencie też wyciekło około 3 miliony pełnoprawnych, pełnych danych na temat kart kredytowych, przez które zostały opłacane wszelkiego rodzaju subskrypcje na tym portalu. Kolejnym dość ważnym wyciekiem jest fakt, że PKO SA, nie PKO, w sensie, że Polska Kasa Oszczędnościowa, tylko PKO SA, to tutaj Wam się wyświetlają różne awatarki. W lipcu 2018 roku przez przypadek albo przez jakieś niedopatrzenie udostępnił 1500 CV życiorysów wraz z listami motywacyjnymi. Były to osoby, które chciały, że tak powiem, zacząć swoją działalność właśnie w tej firmie. Kolejnym wyciekiem, w sumie może trochę nie wyciekiem, ale takim incydentem, który miał miejsce w Czarny Piątek w zeszłym roku, to jest fakt, że Media Expert poprzez zalogowanie się na swoje konto na Media Expert i klikając moje konto mogliście widzieć nie swoje dane. Po części był to wyciek bazy danych, bo ilekroć odświeżaliście swoją stronę i logowaliście się, to za każdym razem chyba się wyświetlało inne imię i nazwisko i wszystkie dane, które były zapisane na tym kontem, mieliście do niego dostęp. Mam nadzieję, że następny Czarny Piątek nie będzie właśnie taką wtopą, jak było to w zeszłym roku. Kolejny wyciek bazy danych miał miejsce w 2016 roku, kiedy pewien komornik chciał ściągnąć od osób należności, które były związane z procesem komorniczym i tak z współpracą z pewną firmą windykacyjną chcieli właśnie zaradzić tego problemu, żeby ściągnąć te należności wszelkiego rodzaju. Ale dzięki Ministerstwu Cyfryzacji ten incydent był ukrócony. W tym wycieku 770 milionów kont, 21 milionów haseł zostało przedstawionych na pewnym forum i one zostały sprzedawane za 45 dolków, gdzie w tym momencie ta baza jest cały czas aktualizowana i cały czas sprzedawana. Jeśli materiał Wam się podobał, zostawcie łapę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, udostępnijcie materiał i napiszcie proszę w komentarzu, jakiego typu materiał następny byście chcieli. Nie, co mam takiego poruszyć w następnym odcinku. Ja już się z Wami żegnam, trzymajcie się ciepło, cześć, do następnego odcinka.